Ulica Ogrodowa 62, Stare Polesie. Mała zagadka, gdzie jesteśmy. Już Wam to obrazuję. Clinic4Car, czyli odwiedzamy dzisiaj Grzesia i Kasię w mieście Łódź. I powiem tak, bez zbędnego marnowania czasu pakujemy się do środka. No to wchodzimy. Czekajcie, zamknę, bo będzie piszczało. Na start wita Was.
Wiktor.
Poznajcie Wiktora. Wiktor, szybkie pytanka, dwa do Ciebie. Dwa produkty, nie, sorry, po produkcie. Good Stuff i Work Stuff, jakie najlepiej się sprzedają? O co klienci pytają?
Good Stuff to chyba najczęściej mleczko, ze względu na zapach do skór.
O, Leather Milk, dobra.
Dokładnie. A tak to pędzelki, nie?
Work Stuff, pędzelki.
Głównie albino.
Są jakieś trudne pytania albo czy czegoś klienci nie rozumieją? W sensie dajecie im jakieś realne wsparcie, doradztwo i tak dalej?
Tak, to tak, ale czasami na przykład jak jest shampoo Aquasoft, nie rozumiem do końca, jak to zmiękcza wodę, coś tam trzeba powiedzieć, tak, tak raczej nie ma problemów, nie?
Pytanie, czy klienci zwracają uwagę, że jest zmiana kolorystyczna?
Tak, jak najbardziej. Widzą zawsze, że tak jak tutaj masz jeszcze te starsze etykiety, czerwone,
Tak, bo fabryk już jest w nowej szacie graficznej.
no tak, ale no u nas jeszcze czerwony, ale tak jak właśnie, o widzisz, tu się znalazł glas, zwracają uwagę na to, aczkolwiek no zawsze im tłumaczymy, to jest to samo.
Jeszcze nie macie. No dobra. O, ale na tym... Właśnie. Wspomniałeś tam wcześniej o pędzelkach, nie?
Tak jest.
Że fajnie się sprzedają, że ogólnie ludzie są zadowoleni, ale powiedz mi, czy też ludzie wiedzą, że jest takie fajne połączenie jak scrap i na przykład pędzelek.
Oczywiście, oczywiście.
Czyli jak inaczej, nie można powiedzieć, że one się już nie nadają, bo będą takie miejsca, gdzie scrap sobie nie poradzi, ale tam, gdzie sobie nie poradzi scrap, pędzelek, wchodzi scrap, tam, gdzie nie poradzi sobie scrap, wchodzi pędzelek.
No tak. Dokładnie.
Używałeś?
Używałem.
No to szybki test, o nich powiesz. Jakie bierzemy? No, uwaga. No.
Do praleczki jakiś mikrowash i tyle. Albo wypłukać w wiadrze.
Drugą opcję bardziej polecam, bo jak je wrzucacie, znaczy ludzie robią takie błędy, że je wrzucają razem z fibrami, z innymi rzeczami, to się potem wszystko farfocli.
Mhm.
A możecie sobie normalnie wziąć, nawet mamy rolkę na ten temat, APC, szorujemy, do wiaderka płuczemy, gotowe.
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo.
Dziękuję serdecznie za współpracę, ale przyjął. Idziemy dalej. No dobra, no i znajdujemy się chyba w głównym centrum dowodzenia. Zaczynamy. Przedstawiam Wam Kasię, jednego z współwłaścicieli sklepu, ponieważ jeszcze jest tutaj Grzesiu i Dawid. Ja mam taką propozycję, nie chcę też Wam tutaj kolidować w Waszych sprawach. Ja bym zaprosił Kasię, idziemy na plener na zewnątrz i tam sobie porozmawiamy.
Okej.
No to lecimy. Przygotowanie mogliśmy sobie znaleźć. Kasię już znacie. Kasia, proste pytanie do Ciebie.
Tak?
Dlaczego zmiana lokalizacji? Bo trzeba dodać, że Clinic4Car znajduje się obecnie w nowej lokalizacji.
Tak, na Ogrodowej 62 w centrum Łodzi, blisko manufaktury, także zapraszam. I generalnie zmiana lokalizacji była po to, bo na poprzednim miejscu już się nie mieściliśmy, Magazyn mieliśmy też na poziomie -1, co stwarzało bardzo dużo problemów. No a teraz wszyscy jesteśmy w jednym miejscu, na jednym patio, także super.
I powiem Wam tak, to też pokazuje, że niektóre sklepy, zwłaszcza też klinik, rośnie w siłę, bo u nas był podobny problem. Cały czas zmienialiśmy lokalizację, teraz wydaje nam się, że mamy fajną miejscówkę, ale tego miejsca cały czas brakuje, więc tak to jest. Ale gdzie jest Grzesiu? On trochę tak się wymiguje, mi się wydaje, ale myślę, że trzeba go zobacz.
No już. Tak.
Nikodem, ja mam propozycję, idź po Grzesia.
Ale pójdźmy po niego, tak.
No i jest tam on, czyli po mojej prawej Grzesiu, przy którym zawsze mam kompleksy, ponieważ chłop ma prawie 2 metry. Ja bym wszystko dał, żeby taki wzrost osiągnąć, niestety się nie da. Ale dobra, pytanie. Grzesiu, powiedz mi, skąd nazwa i skąd pomysł na branżę, w której się obecnie znajdujesz?
Kurczę, no odkąd pamiętam, dbałem o samochody. Swoją pierwszą Hondę Civic pamiętam, jak polerowałem prześcieradłem i pastą Tempo i szukałem lepszych rozwiązań. Pracując w firmie budowlanej nie sprawiało mi to już przyjemności, natomiast tak poznałem swojego wspólnika, który pomimo tego, że jeździłem po budowie, zawsze moje auto było świecące i błyszczące i mnie zaczepił, mówi: chłopie, jak ty to robisz, że twoje auto cały czas śni, a wozisz worki z cementem, nie? No i tak powstał pomysł, jakby to powiedzieć, wspólnik miał wtedy duży zasób pieniędzy i mówi: inwestuję w ciebie i lecimy z tematem.
Ale zobaczcie, to też fajnie pokazuje, wspomniał Grzesiu, że pracowałeś w budowlance, a teraz jest zupełnie inna branża, ale żeby nie było tak też jeszcze wesoło, pytanie do Kasi, bo Grzesiu tak do końca nie wytłumaczył, może Kasia nam odpowie, skąd nazwa Clinic4Car.
Mhm. No generalnie była to burza mózgów, mieliśmy kilka nazw, kilka pomysłów.
O, nawet kilkanaście na kartce rozpisanych.
Tak, no i w końcu wyszło Clinic4Car, żeby było tak troszkę po angielsku. No i tak.
Nazwa zapadająca w pamięci.
Grzesiu jak kupił sobie swoją pierwszą polerkę, to pamiętam, jak dzisiaj się uczyłam na sesję, a on polerował laptopa. Pamiętasz?
Tak, tak. I w tym miejscu chciałbym pozdrowić <laughs> Pawełka Nowickiego, bo to u niego pierwszą swoją polerkę kupiłem jakieś 11 lat temu.
Świecącego, no.
Dzięki, Pawełek, za doradztwo wtedy.
A trzeba też dodać, że Paweł to jest, ja zawsze mówię na niego, że to jest taka Wikipedia detailingu, nie? Ale słuchaj, u niego chociaż jestem wyższy. <laughs> Na tle mamy klasykę gatunku, czyli Honda S2000. I powiedz teraz, Grzesiu, co ona tu robi i dlaczego ten garaż powstał?
Mało osób może wiedzieć i więcej nas osób kojarzy ze sklepem, natomiast wywodzimy się stricte ze studia detailingowego i zamysł otworzenia firmy było skupienie się na usługach i prowadzeniu szkoleń. Natomiast sklep powstał jako dodatek ze względu na to, że nie było nic bardziej problematycznego, jak w czwartek, piątek wjeżdżało jakieś niezapowiedziane auto, które trzeba było zrobić, brakowało nam towaru. Wtedy trzeba było jechać znów do Pawełka Nowickiego albo do Karolka, jeździć i szybko ogarniać towar. Tak się zrodził też pomysł właśnie na sklep.
Macie sklep stacjonarny, macie sklep internetowy, macie studio, w którym wykonujecie usługi oraz szkolenia. I jeszcze raz podkreślam, macie nową lokalizację.
Szkolenia, tak, dokładnie.
Tak, jeszcze ostatnie pytanie. W tej lokalizacji zostajecie, czy macie w planach gdzieś indziej jeszcze rozłożyć siły?
To znaczy tak, w tamtym roku wydawało nam się, że te metry nam wystarczą, natomiast ewidentnie już zaczyna nam ich brakować i gdzieś tam w zamyśle jest Pomysł na to, żeby może w końcu swoją, a nie wynajmowaną po prostu lokalizację gdzieś. Tylko że w Łodzi jest problem z miejscem.
Okej. Okej. Powiedz mi, przybliżymy się teraz tam, bo jeszcze mam do niego jedno pytanie, żeby tak było trochę, wiesz. Fajny news, nie wiem, czy jest obecnie jeszcze, czy działa, o, może tak to ujmijmy. Robiłeś taką akcję, że jak nowy klient do ciebie, powiedzmy kolokwialnie, pukał i kupował towar, to ty sam we własnej osobie pakowałeś towar, jechałeś do niego i wszystko ogarniałeś.
No. Generalnie zdarza się, że jeżeli jesteśmy w szczycie sezonu i tych paczek jest naprawdę mnóstwo, kurier wiadomo przyjeżdża 15, 16, a tych paczek jeszcze dużo zostaje. Zdarza się, że rzeczywiście potrafimy wrzucić towar na kipę i obwozić, żeby jak najszybciej po prostu dotarł do naszych klientów.
Ale to jest też fajne, bo sam też jeździłeś.
Tak? Tak.
I zobaczcie, zamawiacie towar, przyjeżdża like a boss i wszystko jasne, nie? Architektoniczny ład i porządek, ostatnia lokalizacja tego sklepu, czyli co? Magazyn. Nie spodziewajcie się, że tu będzie mega super czysto, bo stąd wychodzą właśnie wysyłki do Was. Półki się robią puste, więc wszystko gra i buczy. Przed chwilką Nikodem jeszcze powiedział, że nie wspomniałem o najważniejszym. A co to jest? Za chwilę się przekonacie. Zbliżamy się już, albo nawet inaczej, jesteśmy na samej mecie i to, co jest na mecie, to jest najlepsze, czyli zobaczcie, co jest przed nami. I teraz, Grzesiu, pochwal się, co tutaj masz.
To znaczy co, no oprócz sklepu, usług, szkoleń wycinamy też gotowe formatki na konkretne modele samochodów. Posiadamy w asortymencie bezbarwne folie PPF, matowe, kolorowe, co widać od X-Colors, od Cliffa, jeżeli ktoś potrzebuje konkretnych formatek.
No to powiem Wam tak, chyba tutaj niczego nie brakuje, bo tak jak mówiłem, sklep stacjonarny, internetowy, szkolenia, usługi, detailing, folie, czyli wszystko,
I folie PPF. PPF winylowe, bo trzemkę i awerkę też oczywiście sprzedajemy.
wszystko zamknięte w jednej pigułce, a wszystko dzięki Kasi, czyli głównej szefowej dowodzenia. Żarty żartami, ale takie szybkie oficjalne podsumowanie. U Grzesia jest zawsze jedno motto, czyli czym chata bogata. Dziękuję, że mogliśmy Was odwiedzić.
Dzięki.
I tak naprawdę co, widzimy się w kolejnym odcinku.